Siemaneczko mordeczki, z tej strony Omega, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy w G T A Prawdziwe Życie fivem. W poprzednim odcinku było G T A cztery, dzisiaj znowu będzie fivem. Yy, kurde, już muszę sobie zjeść i wypić, dobra. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w nowej pracy, będziemy w nowej pracy. Ja tutaj już byłem w banku i przepłaciłem swoje pieniądze na konto i zostało nam dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia dwa dolary. No i tak, my jesteśmy w nowej pracy teraz. Będziemy w nowej pracy, a właściwie już jesteśmy i do niej wyruszamy. Yy, dobra, wyruszamy do naszej pracy. Nie wziąłem niestety, nie wziąłem, nie wziąłem niestety samochodu, bo mój samochód został yy, tam niedaleko Grove Street w garażu, dlatego teraz muszę przejść niestety tędy. Yy, a więc tak, moi drodzy, w dzisiejszym yy, w yy, tym odcinku zostawcie trzy łapki w górę, jakiś komentarz, może być sub, może być nawet subik z dzwoneczkiem, to by było najważniejsze dla mnie. No i y, ja już bez przedłużania lecimy tutaj do y, miejsca docelowego, które jest dokładnie tutaj. Y, Milkman, czyli jakiś tam y, coś mleko, mleko coś. Czyli dokładnie my tutaj będziemy krowy doić, a później yy, będziemy yy, to mleko sprzedawać od tych krów świeże. Dlatego, no, fajna praca. No dobra. Lecimy tam. To ja, yy, to, no to dobra. Widzimy się na miejscu już pod naszym miejscem nowej pracy. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już pod miejscem pracy, pod jakimś funduszem zdrowia, nie wiem co to jest. Można tutaj sobie kupić kolę? Nie można, dobra. Przebieramy się już od razu. Dobra, fajn, fajny ubiór. Ciągamy auto, no tak, Ford. Yy, ogólnie do tego auta, nie wiem dlaczego, ale potrzebowałem właśnie licencji prawo jazdy, które yy, na ciężarówkę, które mi umożliwiało jeździć yy, vanem a la suwem takim. Nie wiem dlaczego, ale musiałem to zrobić. To już widzieliście, yy, to jeśli widzieliście w poprzednim odcinku, jeśli nie, to wchodźcie w poprzedni odcinek z prawdziwego życia fivem, gdzie robiłem yy, gdzie robiłem prawo jazdy na ciężarówkę, a w tym odcinku będziemy doić już krowy i to prawo jazdy jest zrobione, czyli możemy tutaj sobie jeździć takimi już suwami. Dużo nam nie brakuje do tego, żebyśmy mogli kupić już dom, i jednak, żeby, żeby jednak było inaczej, no to nie kupujemy za najtańszą cenę pięciuset pięćdziesięciu tysięcy dolarów. W Paleto Bay tylko znalazłem fajny dom jeden za równe siedemset tysięcy jeszcze z podjazdem i garażem na samochód znalazłem takie fajne mieszkanko i możemy za siedemset tysięcy kupić i tam mieszkać. A teraz tak przewinę wam to, no i widzimy się, jak już wydoję te wszystkie krowy, bo trochę to chyba zajmie. Dobrze, moi drodzy, my już wydoiliśmy wszystkie krowy i mamy sto wiaderek, sto na sto wiaderek. Teraz wracamy do bazy i... No co jest? O, dobra, teraz wracamy do bazy, sprzedajemy mleko, a później, gdy je sprzedamy, robimy jakieś inne rzeczy, bo dzisiaj nic nie planuję dokładnie w odcinku, ale po prostu, żeby nie było, że ciągle tylko praca i praca, że to jakby no nie samą pracą człowiek żyje, to samo jest w G T A i dlatego o, jeszcze tutaj zanim dojedziemy, pokażę wam ten dom. To jest dom dokładnie tutaj. To jest ten dom, moi drodzy, który kosztuje równo siedemset tysięcy. To jest jakiś, jakieś auto, jakiś grat pod, pod płachtą, ale to tekstura, to jest nieważne. I zobaczcie, tutaj jest siedemset tysięcy, nie wiem czy widzicie, a wygląda tak samo jak inne domy normalnie, tak samo wygląda, ale on jest najtańszy i jest bardzo dużo, bo na przykład w motelach też jest bardzo dużo, tylko po siedemset, a to jest w Los Santos najtańsza cena, dlatego y, ja zdecydowałem tak i, y, i tak będzie, czyli w Los Santos będziemy mieszkać, daleko do pracy nie będzie, no i będziemy mieli przynajmniej w czym mieszkać, bo na razie tak jakby można powiedzieć, że jesteśmy bezdomni, dlatego że nie mamy y, domu jeszcze, oprócz pracy i samochodu nie mamy jeszcze domu. Dobra, to my sprzedajemy to mleko, to co musimy sprzedać. Tutaj podejdę do... Okej. Okej, dobra. Sprzedajemy mleko i No i widzimy się, jak sprzedamy już to mleko. Ok, moi drodzy, sprzedaliśmy mleko i dostaliśmy trzydzieści tysięcy dolarów. To jest, to jest najbardziej popłacalna praca w mieście, dlatego że y, y, ogólnie, w, y, jakby to powiedzieć, w całym San Andreas, w Sandy Shore czy w Paleto Bay nie ma tyle co w Los Santos. trzydzieści tysięcy dolarów za to, że po prostu, za to, że no co jest? trzydzieści tysięcy za to, że um, trzydzieści tysięcy za to, że yy, wydoiliśmy krowy. sto wiaderek, trzydzieści tysięcy dolarów. To jakiś kościół jest. Ogólnie, moi drodzy, trochę się pozmieniało, dlatego że tutaj nie ma tego dealershipa całego i tutaj już nie ma. I teraz na mapie się zmieniło, tu już nie ma, to jest wypożyczalnia hulajnóg, a tutaj jest, tutaj jest ym, sprzedaż samochodów tych wszystkich. Ogólnie to tutaj jest garaż i tutaj jest, y, chyba zaparkowałem swoje auto, chyba tak. Gdzie tutaj jest? Tak, jest tutaj garaż. Wyjmuję swoją, y, swoje auto. No i super, jedziemy. Jedziemy do banku wpłacić to trzydzieści tysięcy i no i teraz jedziemy jeszcze, chyba jeszcze dokądś mieliśmy zadanie jechać, tylko już nie wiem gdzie. I tak, do banku, oprócz tego do sklepu musimy zajechać i jeszcze jedziemy, jedziemy, nie, to już jest zrobione. No to chyba by było na tyle. Radiowóz tu stoi, dobra. To by było chyba na tyle i nie wiem, jakieś jeszcze rzeczy. Chyba do urzędu miasta podskoczę, ale tego jeszcze nie wiem. Na razie no, na razie wpłacam trzydzieści tysięcy, ale laguje mi five M A. Ja nie mogę. Już mamy sześćset siedemnaście tysięcy. Dobra. Dobra, jedziemy.
Tutaj radiowóz jedzie, to ja muszę ładnie jechać, bo... Ile? Jest pięciu policjantów, o kurde. No dobra, trzeba uważać trochę. Dobra, jedziemy zmienić outfit, dlatego że non stop w tym samym ubraniu, czyli nie wiem dokładnie, ale chyba od drugiego odcinka do tego non stop nosi, chodzimy w tym, sa- w tym samych ciuchach, dlatego kupujemy nowe ciuchy. Dobra, to ja coś wybiorę i widzimy się jak po zakupie wszystkich ciuchów. Dobrze, moi drodzy, kupiliśmy już yy, strój. To jest, nie wiem, jakiś jakiś sobie taki, jakaś sobie bluza taka. Yy, jedziemy teraz na pizzę. Mimo że jesteśmy już najedzeni, to i tak jedziemy na pizzę do pizzerii i, i jedziemy jeszcze do sklepu z bronią na wszelki wypadek, jakby coś się stało, kupić kajdanki, chociaż nie wiem ile takie kajdanki ka, yy, nie wiem ile takie kajdanki kosztują, ale kupimy sobie, chyba że nas nie będzie stać, ale kupimy sobie takie kajdanki, jeśli będziemy mogli, dlatego żeby jak ktoś na nas napadnie, to wtedy będziemy mogli się obronić i go zakujemy. To wtedy przyjedzie policja, go weźmie, a my, a nam się nic nie stanie i pieniędzy nie stracimy. Yy, dobra. Tutaj jest jubiler i tutaj jest... Tak, tutaj już jest za rogiem pizzeria, to zaje, zajadę tutaj do niej. Dobra. Zamykam auto i możemy iść. Dobra. Jaki mamy tutaj zestaw? Halo. Dobra. Pizza Capricciosa X X L to jest tak, kola z nalewką. Kupujemy chyba Capricciosę, bo tylko tyle za trzy tysiące. Dobra. Cyk. No, halo. Gotówką. Płacimy gotówką oczywiście. Kurde, ale mi five laguje. Ja nie mogę, dobra. Mamy już pizzę. Ja sobie jeszcze wodę wypiję.
Dobra. Dobra. Jemy capricciozę i no i fajnie objadłem się i mamy już pełny żołądek i możemy jechać, napełnieni też jesteśmy całkowicie, to możemy jechać już. Jedziemy do, tak jak mówiłem, sklepu z bronią, żeby kupić kajdanki czy jakieś inne tam rzeczy. Jeśli będzie można je kupić, to kupimy je sobie oczywiście. Yy, gdzie jest sklep z bronią? Gdzie jest sklep z bronią? Tutaj, tutaj gdzieś, dobra. No to jedziemy. Yy, ogólnie, moi drodzy, jeśli byście chcieli, yy, jeśli byście chcieli yy, zagrać na tym serwerze tutaj, yy, to możecie sobie wejść. Oczywiście Ekstaza R P, tak się nazywa serwer. Możecie, jeśli macie fivem, możecie sobie wpaść na ten serwer. To nie jest serwer prywatny, publiczny. A my już tutaj podjeżdżamy. Dobra. I czy jest coś ciekawego tutaj? Coś ciekawego. Jakie są tutaj yy, magazynek za tysiąc? No to trochę sklepu. Aha, licencję wydaje S A S P, czyli musimy yy, musimy do, na komendę policji pojechać, czyli nawet nie możemy kajdanek kupić. Tutaj jest sklep i możemy tylko magazynek do broni kupić, nic innego, czyli kajdanek kupić nie można. Dobra. No tak, zamknąłem. Yy, jedziemy. Skoro nie można kupić, to my jedziemy w kolejne takie miejsce. Halo, dobra, samochód działa. Jedziemy w miejsce tylko, gdzie to było, moi drodzy. Jest to... Kurde, chyba... Chyba już tutaj tego nie ma, nie wiem.
A, jedziemy tutaj na taksi sprawdzić, yy, czy mogliby nas zatrudnić, yy, bo moglibyśmy być na przykład taksówkarzem. Mimo że jesteśmy, mamy dopiero co nową pracę, to czy moglibyśmy zostać taksówkarzem, bo oczywiście nie mamy też zrobionej w urzędzie Los Santos, nie mamy zrobionej licencji, licencji specjalnej na taksi, dlatego, dlatego na razie tylko propozycja o pracę czy coś takiego, okres próbny, o tak to można nazwać, taki żebyśmy mieli i sprawdzić, czy mogliby nas na stałe zatrudnić. Ym, tutaj garaż jest jakiś wjazdowy, wyjazdowy, tutaj jest parking, jak mi się wydaje, tak, tu jest parking. Dobra, ja parkuję i idziemy się zapytać, czy moglibyśmy sobie takie tajemniczy przedmiot. W ogóle, moi drodzy, nie wiem, co to jest, ale mam tajemniczy przedmiot. Mam trzynaście na zero. Nie wiem w ogóle, co to jest, ale przy każdej dniówce, co dostaję, co piętnaście minut, pięćset od tego mleczarza jako, no to dostaję jakiś tajemniczy przedmiot. Nie wiem, co to jest. No dobrze, nie wiem, gdzie jest se-, szef, tutaj jakieś biuro szefa. Nie ma też recepcji nigdzie. To jest kibelek. Tutaj szatnia. Ja nie wiem, gdzie tutaj co jest, chyba że pójdę tam. Tam do góry pójdę i zaczekamy. Tak, to tutaj, no to zaczekamy sobie tutaj na całego szefa te, tych taksówek. Szef powiedział, że możemy, yy, że moglibyśmy pracować, jeśli mamy licencję, jeśli mamy doświadczenie, może mamy doświadczenie do taksówek, możemy jeździć, możemy pracować i możemy tutaj być. Kazał nam przejść sobie ca- całe tutaj to biuro, zobaczyć jak co, gdzie co. A to też jest wejście. Tutaj zobaczyć gdzie co gdzie jest. Tutaj jakieś biuro, billboard. Aha, tutaj jest garaż. No to takie małe dosyć. Aha, to jest nawet takie małe dosyć. Można. No, fajne, fajne, fajne. Moglibyśmy tutaj pracować. Jeśli wy byście chcieli, napiszcie w komentarzach, czy chcecie tutaj y, pracować. Jeśli tak, to zostawcie komentarze. Piszcie komentarze ogólnie, czy byście chcieli zobaczyć moją postać tutaj, mnie jako taks-, taksówkarza w tej serii. I no i tak, i to by było chyba na tyle w tym odcinku, co mamy zrobić. Ja pojadę jeszcze w jedno miejsce, gdzie powinniśmy jechać. Jakiś chłop pod prąd jechał. Dobra.
Jedziemy. Policja go ścigała, okej. Dobra, może my tu nie będziemy się zatrzymywać, bo chyba nie wolno. Dobra, tutaj na białym się zatrzymamy. Ja jadę w kolejne miejsce. Jest to oczywiście... Chociaż nie wiem, gdzie to nawet jest. Dobra, jadę tutaj pod ten domek. No i żeby, żeby nie przedłużać tego też, to jedziemy, to wam pominę i widzimy się na miejscu pod... Kurde, ile tu policji jeździ. Ja nie mogę. Dobra. Widzimy się już na miejscu. Dobrze, jesteśmy już prawie pod miejscem docelowym. Tutaj jest garaż, tak, parking tutaj jest publiczny i tutaj sobie zaparkujemy i, schowam, i schowamy pojazd. Dobra. Pojazd schowany, schowany. No i tak, to był taki krótki odcinek. Praca oczywiście, życie normalnego mieszkańca Los Santos. A więc tak, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapki w górę, komentarze, czy byście chcieli y, widzieć tą postać, którą teraz widzicie y, za sterami taksówki. No i zostawiajcie też suby. A, y, a, no i widzimy się już w kolejnym odcinku na tym kanale, który będzie za niedługo. Do zobaczenia. No i cześć.